Panie prokuratorze generalny, ja mam pytanie do pana. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w wyborach do Sejmu i Senatu uzyskał pan mandat senatora. Przypomnę, że ważność tamtych wyborów stwierdzała nasza Izba. W związku z tym mam do pana pytanie, czy czuje się pan wadliwie wybranym senatorem, tak zwanym neosenatorem?
E, Pani sędzio, jestem tutaj w roli osoby, która występuje w obronie protestów wyborczych przedstawionych przez obywateli i ostatnią rzeczą, jaką zrobię, to będzie posługiwanie się tego typu słowami, jakie pani sędzia użyła. I uważam, że te sędzia, tego typu słowa publicystyczne nie powinny padać w tej uświetnionej sali Sądu Najwyższego.
Ale udzieli mi pan odpowiedzi na pytanie moje? Tak czy nie?
Uważam, że znaczenie rozstrzygnięcia Sądu Najwyższego w kontekście wyborów parlamentarnych ma znaczenie czysto deklaratoryjne w odróżnieniu od tych wyborów, od których jest uzależnione przeprowadzenie dalszych czynności, a mianowicie zaprzysiężenie prezydenta Rzeczypospolitej.